Czołem kochani, zapraszam was na specjalny 10. odcinek pytań i odpowiedzi. A więc zacznijmy odpowiadać na wasze pytania. Duolingo kanał zamknięty pyta: gdzie ty mieszkasz? Na to pytanie już odpowiadałem. Mieszkam w Białorzewinie. Blossom Polish Elevators DIY Plus pyta: kiedy ostatni Q&A odpowiedzi? Nie, nie będzie ostatniego odcinka tej serii. Będę robił jeszcze więcej. Ginder Niejadek pyta: pierwsze, znasz ukraiński alfabet? Drugie, lubisz lody Lion? Trzeci, czy pomidor z jabłkiem jest ohydne? Czwarty, jaki masz telefon? Pierwsze, nie znam. Drugie, jeszcze nie próbowałem. Trzeci, może jest trochę ohydne. Czwarty, Samsung Galaxy A70. Sneakersixon pyta. Pierwsze, widzisz mnie. Drugie, a tak w ogóle grasz w X. Trzeci, czy Paulina kiedyś pójdzie do piekła? Pierwsze, tak widzę cię. Drugie, tak, gram w tą grę. Trzeci, może kiedyś. Oliver Charles Palace XYZ pyta. Czy jesteś zmęczony? Nie, ani trochę. Wojtek Prusecki pyta. Pierwsze, grasz jakieś gry na Roblox? Drugie, jaka twoja ulubiona gra na telefon? Trzeci, grasz w Among Us. Czwarty, robisz jakieś plany na weekend? Pierwsze, Tycoon, ucieczki, parkury i tak dalej. Drugie, Angry Birds 2. Trzeci, nie, jeszcze w to nie grałem. Czwarty, spędzam czas na telewizorze, czytam książki i piszę różne komiksy. Artur Plotagon pyta. Pierwsze, czy znasz bajkę pod tytułem Bibi Blocksberg i czy ją lubisz? Możesz w Wikipedii wyszukać. 2. Jak oceniasz moje profilowe na YouTubie? Trzeci, byłeś w Brzegu Opolskim. Czwarty, w jakim mieście mieszkasz? Pierwsze, tak znam ją i bardzo ją lubię. Drugie, twoje zdjęcie jest super, daję 10 na 10. Trzeci, nie, nie byłem tam. Czwarty, już odpowiadałem na to pytanie, więc nie zadawaj tego samego pytania jeszcze raz. Amelia Wójcik pyta. Pierwsze, korzystasz z darmowych przedmiotów z Plotagon czy z Goldena? Drugie, czy w odcinku 37 Paulina uderzy swoich rodziców? Trzeci, czy w odcinku 37 Paulina uderzy jeszcze w Jakuba i Aleksandrę? Czwarty, czy masz YouTube Premium? Piąty, kiedy pokażesz swoją twarz? Szósty, czy znasz bajkę Les Sisters? Siódme, jakiej marki chciałbyś mieć samochód? Ósmy, w którym odcinku Paulina będzie się zachowywała grzecznie? Pierwsze, na razie z darmowych korzystam. Drugie, oraz trzy. Nie, bo widzowie mogą zostawić kciuka w dół, jeśli to zrobię.
Czwarty, nie, nie mam. Piąty, gdy osiągnę 60 subów. 3 osoby odsubskrybowały mój kanał, więc czekam na kolejne 3 osoby. Szósty, nie znam. Siódme, Hyundai. Ósmy, prawdopodobnie w 41 lub w 42 odcinku. Ozonekpyl pyta. Pierwsze, będzie serwer Discord na jakąś dużą liczbę subów. Mogę pomóc jako admin. 2. Jakie studia masz w planach po szkole średniej? Trzeci, czy zapromujesz mój drugi kanał z Plotagona? Jeśli jest taka możliwość, wiesz, o jaki mi chodzi. Pierwsze, tak, będzie mój Discord, gdy osiągnę 100 subów na tym kanale. Drugie, zamierzam być technikiem ogrodnistycznym. Trzeci, tak, z wielką chęcią to zrobię. A zatem kończymy już 10. odcinek pytań i odpowiedzi. Bardzo dziękuję za obejrzenie. Macie więcej pytań? Zadajcie je w komentarzach. Do 26 marca macie czas. A zatem już się z wami żegnam. Widzimy się już niebawem. Na razie.